Zobaczcie na Allegro, te same Squishmallow są za 64 zł.
Jakie słodkie. Małe.
90 zł tutaj.
To jest droższe. Słodkie.
To zależy od rodzaju i od wielkości, ale są, no tańsze są.
50 cm to jest taki wielki.
Mhm. O, to jest ten twój ulubiony, tak?
Ten jest tak.
No. O, ten.
O ten.
Ten jest twój ulubiony.
Fajny jest.
Ja tego chciałam.
Tak?
Tak, tego.
Tego?
To jest najbardziej poszukiwane akurat.
Najbardziej popularny.
Tak.
A ja dziś lecę popracować na działce. Zadzwoniłem do dostawcy ziemi, którym mówiliśmy ostatnio i przywiózł nam 100 worków.
Mhm.
Mamy 70 worków ziemi i 30 worków kory dodatkowych niż te co ostatnio.
Mamy?
I na pewno dziś postaram się przygotować teren pod dynię. Wsadzimy wiśnie i czereśnie. Chyba w takim samym ciągu jak te, co teraz są, nie?
Mhm.
Wsadzić.
Tak, tak samo.
Najwyżej zrobimy taki jeden rząd, ale też taki... Bo wiśnie i czereśnie może zrobimy tak, żeby rosły sobie w różne strony, a nie tak, czy tak samo mają rosnąć, jak jabłka i gruszki.
Tak samo chyba.
Zawsze jak się zapytasz się drugiej, trzeciej osoby, to zawsze ci ktoś doradzi i może wpadniecie na pomysł. My tak zawsze sobie gadamy, gadamy i wpadamy zawsze na jakiś taki inny pomysł niż samemu.
Zawsze. No, inaczej spojrzysz wtedy na to.
Mam kory sporo i mam zamiar wysypać, co kiedyś mieliśmy czarną korę, mam to zamiar zamienić na brązową, żeby było bardziej naturalnie tak.
Mhm. Przy domku?
Tak, przy domku z tyłu, żeby było tak świeżo.
Taki puzzle.
No i jeszcze chcę taką krawędź tam na mniej więcej 20 cm, 25, wyciąć wzdłuż ogrodzenia tam, gdzie rośnie tam najdłuższa trawa, na którym kleszcze nam się zbierają.
Mhm.
Co mam jeszcze w planach?
Muszę teraz jakoś tak
Zrobić plac zabaw, ale to jest ogromny wydatek.
możemy
Ja to muszę najpierw zaprojektować i dopiero zastanowię się. W sensie ja mam już wizję. Mogę Wam zrobić wizualizację i pokazać, ale nie wiem, czy to będzie tak samo wyglądało.
Czekaj.
Dlatego zastanawiacie się pewnie, dlaczego my tak szybko działamy i szybko to zmieniamy, bo chcemy korzystać w ten sezon. Naprawdę, ja chcę, że jak będzie ciepło, żebym już sobie spacerował po działce, że będzie już tak ładnie. Też pomyślałem, że odkryjemy ziemię przy drzewach, żeby dać im więcej powietrza i wody i zrobimy też, wytniemy tą trawę i tam posypiemy korę, żeby to naprawdę, żeby te drzewa tam trochę nam odżyły.
Mhm.
Używaniu też te usta będą jakby troszeczkę większe, gładsze, takie właśnie ujędrnione.
Każdy produkt ma wyciąg z dali, czyli jest bardzo taki odżywczy i nawilżający, no bo według założycieli marki dalia to jest królowa ogrodu. I dzisiaj właśnie mamy tutaj takie najnowsze róże, które mają do Mamy do aplikacji takie pacynki, które nakłada się, są super, które zakłada się na paluszek wskazujący od dołu i robisz, wiesz, taki po prostu tapping na policzku.
Jezu, jakie ładne. Mhm. Super, mega słodkie. I to...
I sobie również nagrać, jak siedzisz sobie przy lusterku i po prostu sobie aplikujesz na twarz.
Dobra, zobaczmy, jaki ma kolor.
Tak, zobacz sobie, to jest taki lawendowy.
Ja wiem, że dziewczyny, które mają oliwkowy podton, dobrze w tym wyglądają, bo widziałam na Instagramie.
Tak, bo to jest a propos takiego kontrastu. No i zobacz, że on jest taki półtransparentny, więc jak sobie nakładasz to taką gąbeczką, to ci to nie narusza struktury podkładu, a wykończenie jest takie, jakbyś tylko nakremowała sobie policzek.
Mhm. Jasne. Mhm. Pięknie. Ja wygrałam grzebień z recyklingu. A ty wygrałaś? Ale piękna! Ślicznie.
Bo opakowanie inne było w tubce wyciskane.
A.
Kojarzący się z wakacjami, proszę powąchać, z morzem Egejskim.
O, jak ładnie! Jak plaża.
Jak plaża.
Weź mi psiknij.
Do tego mamy tylko na dłoń, na dłoń.
Tak, tak z daleka. A na dłoń, dobra.
No, dokładnie. Do tego, słuchajcie, mamy balsam do ciała pachnący dokładnie tak samo.
Pięknie. Jak widzieliście, to był event Puder i Krem. Bardzo fajnie się spotkać. Coś w stylu jak eventy z Douglasa czy z Sephory, czyli przegląd ich marek. Dużo było fajnych aktywności. Robiliśmy peeling z mokoszem, zdrapki, losowania, miejsce na zdjęcia, no i przede wszystkim prezentacja właśnie nowości. Bardzo ciężko było zaparkować na Starówce, bo jakieś defilady dzisiaj są, ale się udało. Także lecimy do auta i udajemy się na drugi event, czyli na Borna. A powiem Ci, że na Bornie chyba nie byłam nigdy na evencie. To chyba ich pierwszy.
Dobra, jestem na działce. Przyszła dostawa naszych deseczek. I zaraz tutaj przykręcamy, żeby był ładny efekt. Nagram wam już po, jak będzie wyglądało. Zobaczcie, tak to wygląda. Jak zrobiliśmy większe szpary takiej samej, w sensie o 2 cm niżej, to były za małe, więc stwierdziłem, że zrobimy takie ledwo, ledwo szpary z tej strony i wtedy te drugie z nimi się pokrywają, więc te muszę wszystkie przekręcić wyżej.
Jesteśmy już w aucie. Powiem Wam, że pogoda dramat jak na maj. Kurde, 12 stopni. Za cienko byłam ubrana. Ale wiecie, no na event też dziwnie się ubrać w jakieś grube rzeczy po prostu. Daleko musiałyśmy niestety iść. Jedziemy teraz na drugą lokalizację, na event Borna. Poznam siostrę AD i HD, więc ekscytujące bardzo. No i mam nadzieję, że tam będzie gdzie stanąć i że będzie w środku ciepło. Zobaczcie, ile osób. Do dziewczyn się nie sposób po prostu dobić. O!
Właśnie wychodzimy z eventu, jak widzicie, nawet mi się nie udało do dziewczyn dobić, bo było tak długi czas oczekiwania, była taka kolejka, wszystkie dziennikarki, wszystkie influencerki chciały sobie zrobić zdjęcie z siostrami ADHD. Wyglądały pięknie, kolekcja również i tutaj miejsce nad Wisłą, chociaż dzisiaj aura zupełnie nie, <laughs> słuchajcie, nie dopisuje. Dziewczyny opowiadały o Sri Lance i o tym, jak tam focili, jak z całą ekipą pojechali, dużo niepewności, jak to będzie, ale udało im się zrobić piękne zdjęcia. A tutaj za oknem aura taka, jaka jest. Słuchajcie, to jest niesamowite, że to jest maj. Niektóre dziewczyny były dzisiaj w kurtkach zimowych i w kozakach. Byłam w szoku. Także idziemy do auta, stoimy daleko i odezwę się z domu.
Na kolejne drzewa. Fluffy Inspektor jeszcze nie przeskoczyła ogrodzenia, więc teraz dużo wody do otworów. Drzewka już czekają, żeby je wsadzić. A tu złapał nas deszcz. Deszcz mocno daje. Tak to jest. Myślałem, że w maju będzie słońce, a tu lipa. Lipa totalna. I mamy drzewka zrobione. Teraz robimy otwory na słupki, te metalowe, bo na takich ogrodzeniach panelowych poprowadzimy dynię Hokkaido. Hokkaido. I robimy 3 słupki i 2 panele. Gotowe. Tutaj dosypaliśmy ziemi, bo ziemia oczywiście po deszczu opadła. Troszkę złapała nas mrzawka. O, zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Tam jeszcze trzeba odciąć kawałek wystający. Ale tak naprawdę najcięższa robota jest zrobiona. Panele pod dynię Hokkaido są zabetonowane. Teraz nalaliśmy wody tutaj w te otwory, gdzie jest beton. Przymocowane już są panele, a jutro, jak pogoda pozwoli, posadzimy tutaj dynię. Nie chcemy, żeby tutaj było za zimno, ale całkiem spoko to wygląda. Niestety to był chyba ostatni kurs tej taczki. Jest zamówiona już nowa, ale nie sądziłem, że akurat rozwali się teraz. Dobrze, chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Oczywiście uważam, że te betonowe podpory mogły być lepiej wykonane, bo chyba troszkę za mało betonu jest tam na dole, ale zobaczymy, ewentualnie połączę te metalowe słupki ze sobą i położymy tutaj agrowłókninę, ale to pewnie zobaczycie w innym vlogu już. Agrowłókninę i tu wsadzimy dynię Hokkaido, które będą się pięły ku górze. Widziałem takiego pana na YouTubie, jak to robić i właśnie się zainspirowałem jego filmami. I posadzimy z jednej i z drugiej strony te dynie, albo chyba z jednej. Tu zostawię to przejście, tylko z tej strony posadzimy tam mniej więcej co 70 cm. Tutaj wsadziliśmy drzewka i też, żeby napiąć te drzewka, o, flofinka. Też, żeby napiąć te drzewka, pomyślałem, żeby takie słupki, których mam kilka więcej, wbić i w inny oczywiście otwór, troszkę lepszy niż tamten.
I później te drzewka naciągać i prowadzić w konkretnym kierunku. Jak na razie są malutkie, później będą ogromne. Oby tak było, oby tak było, słuchajcie. Tak to wygląda, a zaraz Wam pokażę, jak jeszcze wygląda palenisko, bo przestało padać, więc mogę Wam teraz nagrać. Do tych dołów, co ostatnio wsadziłem drzewka, trzeba było dosypać zdecydowanie więcej ziemi, bo woda po prostu, jak widzicie, ubiła tą ziemię i ta ziemia się osiadła. Taki mały kanałek zostawiamy oczywiście na wodę. Ja to jeszcze tutaj dosypię na pewno korą, żeby to ładnie wyglądało. Ale powiem Wam, że mi się to bardzo podoba. I oczywiście zaczęło mocno lać. Mocno lać, akurat jak chciałem dla Was ponagrywać. Pokażę Wam jeszcze palenisko. Palenisko wygląda tak. Mamy więcej kamyczków do rozsypania, ale super jest, bo zasłania nas przed wiatrem i przed gapiami, którzy przechodzą, więc mamy troszkę prywatności. Z drugiej strony jest bardziej ażurowe, żeby mógł przeplatać się bluszcz tu pomiędzy. Jutro pewnie dosypiemy więcej kamyczków, żeby to lepiej wyglądało. Fluffy mówi, że jej się podoba. Jak to wygląda? Ta fontanna na pewno zmieni jeszcze 10 razy miejsce, bo doradziliście, żeby posadzić między jakąś lawendą, żeby między trawami, żeby zrobić jakiś pagórek, jakiś taki, wiecie, skałki tutaj. Mnóstwo fajnych pomysłów napisaliście. Ja jeszcze sam nie mogę się zdecydować, który z nich wybiorę, ale na pewno zrobię coś fajnego. Też jedna dziewczyna napisała, że fajnie by było, jakby to było widoczne z miejsca, jakby jak siedzicie tam, żeby było widać tą fontannę. Też tak uważam. Ma rację, ale tam nie ma miejsca zbytnio, więc tutaj byłoby idealne. Jeszcze tu trzeba ładnie nasadzić, tak uważam, i jeszcze chciałbym to pomalować na inny kolor, najlepiej na czarny, tak jak reszta elementów, żeby pasowało i żeby było spójne z resztą. Wiecie, jak mi bardzo na tym zależy zawsze, żeby wszystko pasowało do siebie i wtedy zdecydowanie lepiej to będzie wyglądało na tej działce.
Ten nasz stół jest zniszczony, powiem Wam, że będziemy musieli, bo tu jednak stało zawsze, wiecie, jakaś roślina, coś na środku. Będziemy musieli niestety oddać go do specjalisty, on ma już, no, prawie 10 lat. Już jest też, wiecie, porysowany cały. Ale właśnie biorę się za przecieranie. Akurat Roomba za mnie odkurza, bo Darek coś tam zapchał ze szczotką przed wyjściem z domu w zwykłym odkurzaczu, więc puszczam Roombę. Mama już pojechała, bo była chwilę. A my z córą działamy. Dzisiaj ostatni dzień wolnego.
Więc sobie spędzamy czas razem i dojedziemy do Darka, jak wyjdziemy ze szkoły. Pewnie, bo jutro normalnie szkoła. Tutaj umyłam pędzelki, jak widzicie. I trochę mnie wkurza pogoda, że ta pogoda jest taka zmienna, raz słońce, raz deszcz, ale naprawdę jest całkiem zimno. Wiecie zresztą, no bo widzicie, co jest za oknem i to jest takie wkurzające po prostu, bo człowiek się nastawił, że już będzie chodził w cienkich rzeczach, że już jest ciepło, a tu naprawdę nie jest ciepło, naprawdę jest całkiem zimno, więc to jest takie dołujące. No ale jeszcze jeden tydzień i później już ma być z powrotem <laughs> ciepło. Brałyśmy się z córką do pizzerii. No i słuchajcie, pożyczyłam od sąsiadki, pozdrawiam cię, Aniu, dwie parasolki, bo już wyszłyśmy. Nie miałam kluczy do garażu. Załóż proszę parasolkę. Dobrze, weź parasolkę. Bo leje, kochana. Szybciutko. Weź parasolkę, no, mocno. Do końca. O tak. No i idziemy do pizzerii. Jaką pizzę będziesz jadła? Jaki smak?
Margarita.
Ja pewnie wege. Idziemy.
Nie, ty też jesteś Margarita.
Ja też margaritę? Nie, ja z warzywami. Hej, my już jesteśmy w domu, byłyśmy z córą w pizzerii, później poszliśmy do sąsiadki, dzieciaki się wybawiły za wszystkie czasy. Darek mi już właśnie wysyłał zdjęcia, co zdziałał na działce, już niedługo zobaczę na żywo, więc ekstra, powiem Wam, że bardzo fajny dzień. Wypiłam dwie pyszne herbaty. Pozdrawiam Cię, Aniu. Jutro rano jadę na live'a do biura, a później jadę nagrywać Mierzymy. Także, kurczę, chciałam dzisiaj dodać jeszcze jakąś rolkę, ale już chyba nic nie dodam. Powiem Wam, że jakoś tak za dużo się działo.